Lobby podcast.
Jest?
Serwer wywaliło.
Lag. Wywaliła serwer.
Oho.
O, znowu, Jezu.
I ja pierdolę.
No to fajnie, akurat, akurat robiłem kilofija i wywaliłem żelazo.
Ja będę cały czas czekać, bo możliwe, że zdążę wyjść szybciej na serwer niż tamci i ich zabiję.
Ale przynajmniej mam co nagrywać.
No zajebiście, ja mam po prostu do nagrania lobby.
Mm.
No w sumie.
Dzięki, doceniam. Dobry, dobry materiał. Robimy lobby podcast, lecimy. Co tam, jak, jak, o czym chcecie porozmawiać?
Mm.
Wyobraź sobie, że jesteś malusem. Twoje życie jest smutne, gorsze życie ma tylko Marcin Najman. I wyobraź sobie, że...
Czekaj, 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 czekaj,
<laughs>
I, i
czekaj, ja to nagram, bo to od początku, od początku.
wyobraź sobie, że jesteś malusem, masz życie takie gorsze niż Marcin Najman. No to chcesz sobie zarobić na jedenastu, sfrustrowanych jedenastolatkach na serwerze Minecraft, że albo wbijacie z youtuberem, albo płacicie, sorry, piętnaście zeta. Ja niestety jestem głupi i zapłaciłem, no ale dobra, trudno.
Ja też.
Zapłacasz, za, potem wbijasz takie jedenastolatki na serwer i nawet nie mają serwera. Jeszcze nie mogą ci nic zrobić, no bo ty też jesteś jedenastolatkiem i twoje, twoi rodzice to nawet nie wiedzą, że w domu siedzisz. No takie jest życie, siema, witamy w lobby podcast.
Zesrałem się.
No właśnie, no to to jest społeczność tego serwera, dzień dobry.
Mam teraz nagranie, kocham.
Będzie YouTube Short.
Będzie YouTube Shorts.
<laughs> Dosłownie.
A jeszcze pod, podłóż, nie wiem, jakąś muzykę z Gothica do tego.
Nazywam się Watras, Watra, Wa.
<laughs> Dobra.
Jestem sługą Adanosa, Nosa.
Dobra, podłożę.
Dlaczego, są, dlaczego w lobby są włączone kolizje? To jest taka zbrodnia na ludzkości. Dlaczego tak jest? Prawem, bo jak się tylko włączy, to automatycznie was dołączy.
Aj, malusowi.
Bo jak jest connecting to server, to już zarejestrowało, że was wbije i was wbije automatycznie, jak się włączy.
Co? Already connection?
Nie spamcie w tego villagera. No dobra, sorry, ale ja sobie muszę pospamić teraz. Jak, jak już napisał, to sorry, efekt Streisand, dzień dobry. O, wbiłem.
Jest.
<laughs> Czytało mi lobby. Serwer działa? Nie działa. Ten serwer ma czelność jeszcze robić sobie restart za, za, za jeden dzień i cztery godziny.
No. No musi robić.
No to przecież i tak nikt nie osiągnie nic do tego przez ten czas. Gracz Sky Dragon się, się spruł, no bo ja coś, bo ja napisałem coś, coś głupiego.
Ale mm, mm,
Kto, kto grał w osób?
Nic nie grasz? A gadasz z nimi?
Słychać, słychać osób, słychać
Co?
Gadasz z nimi?
osób w tle.
Czy się rozłączyłaś?
Ty teraz masz misję ogarnąć sprzęt, czyli idź w kopalni i wywaliło serwer.
No
Odcinek y, lobby podcast.
<laughs>
O, o, o czym jest jeszcze do powiedzenia?
Lobby podcast, a więc...
To ja już się wypowiedziałem w lobby podcast, to teraz mówię.
Lobby podcast V pięć?
Lobby podcast. Nie, po prostu trzeba zrobić sobie listę tematów, na które będziemy rozmawiać. Jednym z tematów będzie nasz wszechmocny, najlepszy administrator, który nawet zapomniałem, jak się nazywa. Jak on ma na imię? Iszko? Nie.
To, że on jest ma gorsze życie od Najmana.
Dobra, właściciel, jak on się nazywa? Menku, to jest po prostu najlepsza osoba, uwielbiam go. Jak kiedyś będę miał problem w życiu, to do niego.
To możesz.
Nie, to on mi pomoże.
Jego.
To jest chłop, który pokazał mi kierunek, w którym mam się kierować. Ja napi- trzeba napisać do jakiegoś tam Malusa czy Menku o wywiad z administratorem. Robimy to, to będzie taki content.
Właśnie.
Dwaj jedenastolatkowie, którym trochę użyła soduwa, uderzyła soduwa do głowy, bo mają po piętnaście lat. Nie wiem, pewnie jeszcze kupują N F T.
To jestem ciekawy.
A w ogóle wykupiliście N F T ten... Yy, czekajcie, tylko sobie wytłumię szumy. Kupiliście N F T do, ten nokautującą rękę Marcina Najmana?
Nie.
No to Marcin Najman wystawił swoją prawą nokautującą rękę jako N F T w internecie. Ja, ja wykupiłem wszystko od razu.
Ja. <laughs>
<laughs> Ja jestem fanem Marcina Najmana, to jest mój idol.